Zanim umysł stworzy świat, to świat tworzy umysł. I bardzo lubię mówić to porównanie zawsze, kiedy robię kosmogramy na początku, bo jest tak, że bardzo lubimy teraz temat manifestacji. Manifestujemy wszystko, nową rzeczywistość, nową obfitość, nową wspaniałość. Ale żeby zamanifestować, to najpierw musimy zrobić miejsce na nowe. Posprzątać z nas wszystko to, co zalega. I o tym też jest sezon Panny, właśnie o sprzątaniu. Uważam, że bardzo, no ale to bardzo niesprawiedliwie Panna została posądzona o tą sprawdzającą z białą rękawiczką wszystko to, co zrobiliśmy i dbającą o porządek, zafiksowaną właściwie tak naprawdę na porządku i na tym, czy wszystko idzie według planu. Ale Panna jest też mistrzynią rozwoju osobistego i pokazuje nam, jaka jest droga do pełni. A droga do pełni jest właśnie poprzez sprzątanie i układanie list do zrobienia. A właściwie takimi małymi kroczkami, kroczek po kroczku, osiąganie swoich celów, jakimi są właśnie pełnia i manifestacja tego, co chcemy. Jednak jest tak, że kiedy się urodzimy, i mówi się też, że nasz kosmogram jest tym odbiciem tego, w jaki sposób wyglądał świat o tej dacie, godzinie i miejscu urodzenia wtedy, kiedy przyszliśmy na świat. Ale to też jest odbicie społecznej nieświadomości. Tak wtedy wyglądał świat. To możemy stwierdzić na pewno. I teraz nasza dusza wybiera sobie właśnie ten moment w rozwoju społeczeństwa, społecznej nieświadomości, żeby przejść przez te programy, którymi będzie zaprogramowana, przez ten system, żeby móc się z niego uwolnić. Breaking through to the other side. A co jest on the other side? Wolność. Bo żyjemy w systemie, nie da się tego zaprzeczyć, i istnienie systemu zależy od tego, czy poszczególni jego członkowie odgrywają dobrze swoją rolę. Każdy musi stać w szeregu.
I bycie przewidywalnym, czyli zachowywanie się w taki sposób, w jaki jesteśmy zaprogramowani, sprawia, że system będzie działał. Kiedy jest się przewidywalnym, kiedy idzie się w szeregu, znaczy, że inni mogą cię kontrolować, manipulować, wiedzą, co zrobisz. Więc teraz twoja dusza wybiera sobie właśnie taki system przekonań, taki system schematów, idzie nimi, bo w kosmogramie jest pokazana nasza ścieżka. Mówi się, że potencjał, jednak potencjał zawsze będzie wtedy, kiedy wyrwiesz się ponad to. Zwykle osoby mi mówią, że tak, to wszystko jest o mnie, to jestem ja. Ale skąd widzisz, że to jestem ja? Bo wiesz, że taką ścieżką idziesz. Wszyscy jesteśmy tym samym. Boską świadomością, która doświadcza świata przez nas. I mamy po prostu tylko do spełnienia jakąś swoją rolę, jakąś ścieżkę. W momencie, kiedy wyrwiemy się ponad oczekiwania społeczeństwa, możemy zrealizować swój potencjał i dać coś z siebie światu, bo jesteśmy tu po to, żeby właśnie dawać, przejść, break on through, po to, żeby móc potem pokazać innym, jak to zrobiłam. I nieważne, czy to będzie wymyślenie sposobu na to, jak manifestować pieniądze, czy to będzie wymyślenie sposobu, jak pozbyć się trądziku na przykład. Widziałam na Instagramie takie profile, oczywiście też korzystałam. Myślę, że teraz widać rezultaty. I ponieważ ty sama przeszłaś przez jakiś shit, bo to cię tak wkurzało, że postanowiłaś zbadać sprawę od A do Z. Po prostu miałaś obsesję na tym punkcie. Jak to się dzieje? Dlaczego to się dzieje? Dlaczego mam ten trądzik? O co chodzi? Sprawdzić wszystkie możliwe kombinacje tego, że dokonałaś eureki. Okej, udało mi się. Przeszłam przez to. Pozbyłam się tego trądziku i teraz mogę pomagać innym. I to w ten sposób się toczy. Każdy z nas w jakiś sposób pomaga innym. Wtedy, kiedy odnajduje swoją własną wolność, kiedy wychodzi poza system. I tutaj jest mały problem, dlatego że żeby zamanifestować, trzeba się pozbyć tego, co nie jest nasze, tych schematów. A żeby się ich pozbyć, to będzie bardzo bolało.
Bo kiedy idziemy daną ścieżką, wszystko jest przewidywalne, jesteśmy kontrolowani, ale przynajmniej jest bezpiecznie. I również system działa w ten sposób, że jeżeli nic się nie zmienia, to wszystko jest bezpiecznie i jest dobrze. Mówi się, że na przykład mężczyźni są tacy detached, że oni po prostu nie przywiązują się. Ale oni tak naprawdę są zamrożeni. Po prostu idą schematem. Bo bycie detached to właśnie nie podłączanie się pod różne energie i różne emocje, które chcą nami manipulować, tylko pójście swoją własną ścieżką oraz właśnie wyrwanie się, czyli ta zmiana. Kobieta jest zmianą. Panna w swoim dążeniu do pełni jest właśnie tą zmianą. To zawsze kobiety chcą coś zmienić. One szybciej decydują na przykład o rozwodzie, szybciej decydują o jakiejś zmianie pracy, miejsca zamieszkania na przykład. Mężczyźni nie tak bardzo chętnie gdzieś się wyprowadzają, coś zmieniają. I oczywiście jest tak, że oni kochają wolność, możemy też tak powiedzieć, ale tak naprawdę wszystko jest troszeczkę upside down, bo prawda jest taka, że to kobiety kochają wolność, a mężczyźni kochają relacje. I to są dwie twarze tego samego medalu, czyli miłości, wolność i relacje. A jest tak, że kobiety częściej chcą dążyć do relacji, a mężczyźni do wolności. I cały czas szukamy tego, co nie jest nasze. Poprzez szukanie tego, co nie jest nasze, tylko poprzez to, jak zostaliśmy zaprogramowani, bo tak, gubimy się i oddajemy naszą energię na zewnątrz. Oddajemy tak długo, aż czasem nawet po prostu zaczyna nam jej brakować i czujemy się wyczerpani. Burnout, depresja, wszelkiego rodzaju choroby, które każą nam zwolnić, bo jeżeli you don't see the trap, you will have to go through the trap to see through the crap to see the trap. Źle powiedziałam to przysłowie. Czyli coś nam mówi stop, już po prostu nie mam siły iść tym samym schematem.
I możemy powiedzieć, że kosmogram pokaże nam ten schemat, którą ścieżką idziemy, a astrologia opiera się na cykliczności, czyli cały czas coś powtarzamy. I tak, nauczyłaś się, czy jedziemy jeszcze raz? Może się teraz nauczyłaś. Dobra, to jedziemy jeszcze raz. Cykliczność. Cały czas w kółko. Aż się wyrwiemy z tego systemu i przestaniemy być produktem tego społeczeństwa i wtedy zaczynamy manifestować. Bo zanim umysł stworzy świat, to świat tworzy umysł. Więc najpierw musieliśmy być stworzeni po to, żeby zobaczyć tą pułapkę, wyjść z niej, pomagać innym, oddawać z siebie innym, ale nie w taki sposób, że oddaję moją energię, ale po prostu mam tak dużo, że chcę dawać z siebie innym. Ja na przykład czasem ktoś mnie pyta, czy mogę wziąć te banany od ciebie. I ja mówię tak, no przecież mam ich, po prostu kupiłam ich pełna, akurat mam ich dużo, więc z chęcią mogę coś dać. Jak mamy dużo, to możemy dawać z siebie. Jak jedziemy na pustym, no to jest problem wtedy. Nie możemy z siebie zbyt wiele dać. Ale kiedy mamy wolność, czyli możliwości, to możemy wybierać, którą ścieżką pójdziemy, do jakiego kraju się przeprowadzimy, z kim będziemy, w jakiej pracy będziemy. I jest takim trochę takim moim małym marzeniem. Czymś, co chętnie chciałabym, w czym chętnie chciałabym działać jako aktywistka, widzę tak siebie, to żeby kobiety częściej dążyły do wolności. Do tego, żeby zostawić te relacje za sobą, ale nie w takim sensie, że jednak jesteśmy tymi strażniczkami relacji, ale w takim sensie, że jeżeli to się nie trzyma, to puszczam. Jeżeli to się nie lepi, nie klei, to po prostu puszczam. I tak będę okej. Wszystko będzie dobrze ze mną, nawet jeżeli nie będę miała tych relacji. I dążyć właśnie do wolności, po to, żeby móc wybierać takie relacje, takie prace i takie kraje do zamieszkania, jakie chcemy. Z kolei mężczyźni powinni więcej uczyć się o relacjach. I chciałabym też, żeby więcej kobiet powiedziało: nie, kochany, po prostu ty tu musisz się bardziej postarać, żeby mieć do mnie dostęp, bo za bardzo oddajemy energię innym, gdzie potem jej, czyli tej energii, nie mamy.